To będzie w gruncie rzeczy niespecjalnie optymistyczna ballada. Mamy nadzieję, że pouczająca o pewnych wydarzeniach, jakie kiedyś przed laty w Busku Zdroju miały miejsce. Sad. W moim mieście wyrąbali sady, ciągnące się szeroko hen aż po Zdrój. W moim mieście wyrąbali sady, pachnące wiosenną zamiecią i lato owocem dojrzałym sad. W moim mieście wyrąbali sady, stawie zwane od ich właścicieli mian. W moim mieście wyrąbali sady, jesiennym się dymem snujące, pod śniegiem jak kule w pasiece sad. Nie pozostały nawet kikuty drzew, ani cień, ani trawy, ani pole, co resztkę promieni żarło, by wzrósł się. Tylko twarze domów, twarze, patrzone oknami w miejsce, gdzie trwał zupełnie im obcy świat, sad. W moim mieście wyrąbali sady, więc stwórzmy sad własny po horyzont aż. W moim mieście wyrąbali sady, więc spłućmy go w znoju miłości. Niech drzewa jak dzieci wnuki przyniosą nam, te niech jadą, płyną, niech lecą, w nadziei, że gdzieś na nie czeka świat. My zaś w oknach smutnych swych